Witam serdecznie, z tej strony Karol, mamy 6 czerwca, piątek. Dzisiaj oczywiście aktualizacja analizy wykresu Bitcoina, a temat numer 2. Realizuję Waszą prośbę, już od około 3 tygodni pojawia się w komentarzach, żeby wrócić do złota i zaktualizować sytuację. A teraz spojrzenie na moją analizę z ubiegłego tygodnia. Oczywiście na wstępie był Bitcoin i spojrzenie długoterminowe i na tym spojrzeniu długoterminowym mówię to samo od już można zacząć mówić od miesięcy. I dzisiaj powiem to samo tak naprawdę o dużym interwale. A w wewnętrznych strukturach w myśl takiego handlu futures przedstawiałem dwa scenariusze i tutaj je dogłębnie omawiałem. Tak? Scenariusz wzrostowy, czyli zatrzymanie ceny w tej żółtej strefie z naciskiem na te najsilniejsze dwa miejsca, na około 104 200 i 103 200, dwa najsilniejsze miejsca do zatrzymania spadku. Jeżeli cenie uda się wyjść nad tą linię trendu, to dobrze i utrzymać. I tutaj rysowałem dla Was taki scenariusz, że trzeba czekać na sygnał, impuls wzrostowy, jako potwierdzenie, że jest dobrze i po korekcie dalszy wzrost. I scenariusz spadkowy, który zakłada, że mamy 1, 2 za plecami, tu są stare strefy spadkowe i tutaj założenie, że nie uda się wyjść na tą linię trendu na stałe i zobaczymy jeszcze jeden spadek. Także już wiemy, że ten scenariusz się zrealizował, także dzisiaj sobie go skomentujemy. I zobaczymy, czy ten spadek, który się już tutaj wydarzył, to już koniec spadków, czy nie, bo ja pokazywałem Wam też strefy wsparcia. Mam dwa wsparcia w okolicach 100 tysięcy i w okolicach 90 tysięcy. Także zobaczymy, czy te wsparcie zostały zaliczone i spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to koniec spadków, czy tylko chwilowe zatrzymanie przed kontynuacją spadków. Także takie pytanie dzisiaj na Bitcoinie. Omawialiśmy sobie też indeks dolara, omawialiśmy sobie euro-dolara i moje spojrzenie na dolara do złotówki i tam właściwie bez zmian to było spojrzenie z trochę wyższego interwału. Także zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszych analiz. Ok, zaczynamy od analizy oczywiście Bitcoina i spojrzenie z perspektywy miesięcznego interwału. Co widzimy? Widzimy trend wzrostowy. Trend wzrostowy zbudowany jest z impulsów. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli chcemy kupić Bitcoina, przynajmniej jak Karol chciałby kupić Bitcoina, to on chce kupić po korekcie. Czy my tutaj jesteśmy w miejscu po korekcie? Nie. My jesteśmy w szczycie. Kupujemy w dołkach, jest takie powiedzenie. Kupuj w dołkach, sprzedawaj w szczycie. Tak ładnie brzmi, może trudniejsze w wykonaniu, łatwiejsze w powiedzeniu.
Kiedy będę uważał, że będziemy mieli korektę? Korekta dla tego globalnego trendu musi znieść przynajmniej ten cały ostatni impuls co najmniej o 50%. Dopóki takiego zniesienia nie ma, to ja uważam, że to są wszystko jakieś lokalne, wewnętrzne korekty dla tego lokalnego ruchu, dla tego lokalnego impulsu. Więc uważam, że promocja na Bitcoina nie istnieje w tym momencie, a może się w przyszłości pojawić. Jeżeli zobaczę spadek głębszy niż 50 tysięcy od aktualnej ceny, to będę uważał, że powoli zaczyna się robić tanio. Na tą chwilę wszystko, co jest nad szczytem, uważam, że jest drogo. Mało tego, dostajemy nad szczytem sygnał spadkowy, który świadczy o tym, że tutaj poszła duża sprzedaż. Jak poszła tutaj duża sprzedaż, poszła lawina, to rynek widzi. Dla mnie taki sygnał, który się tutaj narysował, to jest ryzyko przed tym, że ta korekta może się niedługo pojawić. Na tą chwilę sama ta formacja spadkowa, która tutaj jest, nie została jeszcze zanegowana, bo cena nie zamyka się nad tą formacją. To, co się tutaj dzieje, to jest w ramach testu tak zwany podwójny szczyt. W każdej chwili może się wydarzyć nawet taki scenariusz. Nie mam z tym żadnego problemu. No ale z perspektywy miesięcznego interwału, przez to, że pojawia się tutaj ryzyko, to jestem zwolennikiem tej grupy osób, która podejmuje decyzję o realizacji zysku, bo pojawia się ryzyko. I tutaj już od miesięcy zalecam każdemu taki eksperyment w głowie zrobić. Jak będę się czuł, gdy sprzedam kryptowaluty czy tam bitcoina, a cena wzrośnie i jak cena spadnie, a jak będę się czuł, gdy nie sprzedam, a cena wzrośnie albo spadnie. Tak? Przyjmując, że słuszną decyzją jest sprzedaż z zyskiem i powinno się ograniczać ryzyko. I tutaj tą narrację podtrzymuję, mimo tego, że Bitcoin może sobie rosnąć tam nie wiadomo ile, to uważam, że taka decyzja z mojej perspektywy jest bardzo dobra. Dalej. Zejdźmy sobie trochę na niższy interwał tygodniowy. Tu Wam podam taką ciekawostkę. Ja sobie opisałem falowo ten ruch wzrostowy w następujący sposób. Mamy pięciofalowy ruch wzrostowy jako fala pierwsza, później tutaj taka struktura płaska jako fala druga, dynamiczny, silny wzrost jako fala trzecia, fala czwarta, to pamiętacie, jeszcze przynajmniej z mojej perspektywy tak się wydaje, całkiem niedawno, jak ostro walczyłem o to, że słuchajcie, to jest fala czwarta i jeszcze chcę zobaczyć pokonanie tego szczytu, jeszcze jeden ruch wzrostowy. No i to w końcu zobaczyliśmy, mamy ruch wzrostowy fali piątej i okej, tutaj zaraz mi powiecie, Karol, jaki koniec fali piątej, przecież jeszcze rysowałeś, że to może być rozszerzane. Okej, może być rozszerzane, nie mam z tym żadnego problemu, może być rozszerzane, może to sobie jeszcze rosnąć.
Ale jest taka podpowiedź, że warto obserwować wskaźnik, może być jakiś MACD, może być wskaźnik RSI. Nie ma to akurat w tym wypadku znaczenia, ale znaczenie jest takie, że ten wskaźnik powinien się rozładowywać w momencie kończenia się tego impulsu. Co mam na myśli? Że przy fali pierwszej i fali trzeciej ten wskaźnik powinien rosnąć, a fala piąta już nie powinna sobie poradzić się z tym szczytem. Więc tutaj dla słuszności oznaczenia falowego, czy Karol dobrze oznaczył to falowo, czy jest to słuszne, to nie powinno się już udać pokonać tego szczytu. A podpowiedzią jest to, że robimy nowe szczyty, a nie udaje się tego wskaźnika tu pompować już, oznacza, że faktycznie to może być fala piąta i zbliżamy się ku końcowi. Więc taka mała podpowiedź od analizy technicznej jednych z narzędzi, których używam. Dalej, teraz już wejdziemy sobie w wewnętrzne struktury, czyli w myśl takiego handlu futures, więc przeskakujemy sobie na wykres futuresów. Trochę go oczyśćmy. I tak, interwał dzienny. Co nas interesuje? No interesuje nas to, czy tutaj lokalnie dalej będą wzrosty, czy uda się pokonać jeszcze ATH, czy się nie uda pokonać. Ja Wam przedstawiałem dwa scenariusze wzrostowe. Wzrostowy scenariusz pierwszy zakładał, że utrzymanie tego trendu, tak? Dopóki utrzymujemy ten trend, to powinniśmy się jego trzymać i następna strefa, to była wcześniejsza strefa, to jest kolejna strefa na utrzymanie tego trendu. Dopóki trend jest utrzymywany, to musimy zakładać, że będzie po prostu utrzymany. Scenariusz drugi zakładał, że jeżeli trend zostanie złamany, to rozszyfrowujemy korektę wyższego rzędu. Tak? Korektę, która będzie korygowała cały ten ruch wzrostowy i cały czas szukamy kierunku wzrostowego. Tak? Cały czas szukamy kierunku wzrostowego, bo trend mamy wzrostowy. Mamy podpowiedzi falowe, które Wam przed chwilą przedstawiłem, że faktycznie są podpowiedzi, które mówią, że oj, no dzieje się gdzieś tam falowe wyczerpanie, powinna się prędzej czy później pojawić korekta. Na co zwrócić uwagę też dzisiaj. Dzisiaj po 14 będzie publikacja kolejnych danych ekonomicznych ze Stanów Zjednoczonych. W tym tygodniu były już dwie takie publikacje i dwie wskazywały na spowolnienie gospodarcze, czyli recesję. Rynek na razie się tym nie przejmuje. Obstawia, że to jest tylko chwilowa recesja, że spowoduje to przyspieszenie obniżki stóp procentowych i wszystko będzie dobrze i zaczniemy obserwować ożywienie gospodarcze może po wakacjach. Ale warto dzisiaj obserwować, jak rynek faktycznie zareaguje z końcem tygodnia na te dane. Tak, jeżeli one będą złe, jak on faktycznie na nie zareaguje. Wracając do analizy Bitcoina. Scenariusz spadkowy miał za zadanie wkroczyć w momencie, kiedy narysuje się 5 fal spadkowych. Tak? Czyli 1, 2, 3, 4, 5. Powiedziałem, że jak się dostaniemy złamanie trendu, 5 fal spadkowych, to znowu otwieram scenariusz spadkowy, który będę wyznaczał strefy. No i zaczynam. Zaczynam, mianowicie wchodzimy sobie w 4-godzinowy interwał.
I w 4-godzinowym interwale, może pierw podsumujmy, co się wydarzyło. Były dwa scenariusze A, B, C i tutaj z tych poziomów miało być najsilniejsze miejsce do tego, żeby zrobić wzrost i zakończyć ten ruch. I faktycznie te wzrosty się narysowały, ale niestety tylko ruchem trójfalowym. I scenariusz spadkowy 1, 2, 3, 4, 5. No i scenariusz spadkowy pięciofalowy wygrał. W tym wypadku nie udało się zatrzymać ceny nad tą linią trendu. Spadek pod linię, test i niestety nie udało się obronić tego scenariusza wzrostowego. Scenariusz spadkowy 1, 2, 3, 4, 5. Po pięciu falach wzrostowych spodziewam się korekty, więc trójfalowego ruchu. I na tą chwilę wyznaczam opory. Opory, które są nad tym szczytem tutaj. W przestrzeni między 107 a 109 tysięcy jako najsilniejsze miejsce do tego, żeby kontynuować spadki. Wykonać po prostu jeszcze jeden ruch spadkowy. I wtedy będziemy sobie wyznaczać dokładnie, gdzie mógłby się ten spadek zatrzymać. Na tą chwilę za wcześnie. Mówię, nie ma sensu. Wsparcie tutaj nie zostało dotknięte. Zaraz do tego jeszcze wrócę. <clears throat> To, co aktualnie robię, to zastanawiam się nad tym, czy ten ruch wzrostowy będzie miał 5 fal. I tutaj można sobie spróbować poobserwować 15-minutowy interwał w myśl, że mamy 1, 2, 3 i teraz czy będzie 4 i 5. Żeby miało być 4 i 5, to rozkładamy sobie siatkę Fibo na całą falę trzecią. Weźmy sobie. I dopóki cena nie spada głębiej niż 50% fali trzeciej, czyli poziomu 0,5, nie zamyka się tutaj, 0,5 jest ostatnim wsparciem i cena zrobi szczyt, no to znaczy, że mam 5 fal. Jeżeli cena będzie spadać dalej, to znaczy, że jesteśmy po trzech falach i prawdopodobieństwo, że idziemy po nowy dołek, wzrasta. Jeżeli jednak uda się zrobić ten pięciofalowy ruch, to jestem zwolennikiem tego, żeby po korekcie spróbować jeszcze jednego ruchu wzrostowego, mianowicie to, co pokazywałem z wyższego interwału, dotarcie w 107 tysięcy. Ok? Czyli taka perspektywa lokalna, wzrostowa do potencjalnego handlu futures. A co jeżeli nie będzie tych pięciu fal, cena faktycznie spadnie? No to teraz wracamy do tych wsparć, które tutaj rysowałem na 4-godzinowym interwale. I mam tutaj jeszcze taki opis W, X, Y. I jeżeli faktycznie teraz trwa fala Y i ona będzie A, B, C, no to mamy możliwy koniec korekty i będziemy robić dalej szczyty. Tyle, że żeby tutaj próbować handlować, to ja muszę pierw zobaczyć, jak cena tutaj będzie docierała. Na razie to są tylko wsparcie, nie ustawiam żadnych tutaj zleceń. Ewentualnie jak nie uda mi się rozszyfrować, to będę musiał poczekać znowu na impuls i dopiero po impulsie szukać kontynuacji wzrostów.
Ok? Czyli dwa scenariusze. Scenariusz wzrostowy, że teraz idziemy po korektę A, B, C. W myśl, że na 15-minutowym zobaczymy 5 fal wzrostowych i po korekcie kontynuacja wzrostów. I scenariusz wzrostowy może lepszy, czyli cenie nie uda się zrobić pięciofalowego ruchu, spadnie głębiej i dopiero z tych przestrzeni z okolic 99 700, 98 600, jako dwa najsilniejsze miejsca w całej tej zielonej strefie, do tego, żeby spróbować narysować impuls. Jeżeli zobaczę impuls, czy rozpoznam to wcześniej, to trudno w tym momencie o tym powiedzieć, czy rozpoznam, czy nie, bo jeszcze nie wiadomo, co mam tu rozpoznawać. Nie wiadomo, jak cena tutaj spadnie, jak będzie wyglądała struktura spadkowa. Ale tak to wygląda, tak? Czyli albo ten scenariusz, albo ten scenariusz. Dwa scenariusze, strefy znane, to na co warto zwracać uwagę też powiedziałem, także myślę, że wszystko wiadomo. Idziemy teraz na złoto. Złoto, najchętniej na złocie, co bym chciał zobaczyć. To już ja Wam pokazywałem dawno i tak mi się wydawało, że ja uważałem, że no nie warto wracać na razie na YouTubie do złota, bo tam się sytuacja w ogóle nie zmieniła. Ja z perspektywy długoterminowej chciałbym zobaczyć w końcu falę czwartą i czym wyżej jesteśmy tutaj, tym bardziej się obawiam, że ona nadchodzi. Jak głęboka chciałbym, żeby była fala czwarta? No minimalnie chciałbym, żeby wynosiła 3000 dolarów, optymalnie 2720, ale nie głębiej niż 2500. Tak, to jest ostatni bastion, ostatnie wsparcie na potencjalną falę czwartą. I właściwie tyle. Wszystko, co się dzieje w wewnętrznych strukturach, jest dla mnie trochę ryzykowne i tak ostrożnie do tego podchodzę. <clears throat> Czyli spojrzenie trendowe mówi nam, że mamy trójfalowy ruch za plecami, można by było to falowo dopasować do takiego scenariusza, że faktycznie tutaj mamy taką flat strukturę jako 1, 2, tu mamy 3 i dopiero tu jest 4 i teraz będziemy mieli 5. No i ja próbuję się do tego scenariusza, że tak powiem, doczepić i cały czas go obserwuję, ale neguję wszystko, co tam się <laughs> tak naprawdę rysuje w tych wewnętrznych strukturach. Strefy, które wyznaczyłem, one działają przepięknie, że tak powiem, bo dają wzrosty i dają spadki. Ale osobiście żadnej decyzji o handlu tutaj nie podjąłem. Po prostu odstawiłem to trochę na bok i robię sobie analizy, publikuję je grupowiczom, ale osobiście decyzji żadnych nie podejmuję. I jeżeli moje oznaczenie falowe jest słuszne i będziemy tu mieli kontynuację tego pięciofalowego ruchu, czyli mamy 1, 2, 3, 4 i teraz idzie 5, to fala piąta jeszcze trwa, ma 1, 2, 3, teraz mamy 4, taką flat strukturę i teraz zobaczymy kontynuację wzrostu po szczyt. No to w tych wewnętrznych strukturach można by było powalczyć o ten scenariusz wzrostowy. Tutaj jak ktoś ma ochotę, to można powalczyć w mniejszych strukturach o ten scenariusz wzrostowy, dopóki cena nie spada poniżej tych dołków, to tutaj w ramach testu może się pojawić jeszcze jakaś korekta głębsza.
Ale mam tutaj swego rodzaju obawy, że korekta cały czas trwa. Mi się nie podoba. Tutaj wewnętrzne struktury w tej fali pierwszej były trójfalowe. Gdzieś zasięg tej fali trzeciej jest kiepski. Tak powiem Wam, średnio to wygląda. Zobaczcie teraz to, co Wam mówiłem na Bitcoinie, że tu też dziwnie to wygląda, bo mamy, jeżeli to faktycznie jest fala trzecia, czyli mamy tak, 1, 2, 3, fala trzecia robi szczyt i tutaj praktycznie fala piąta już dorównuje, nie? No może nie przebiła, ale coś zaczyna to dziwnie wyglądać, może ja przybliżę. Może nie przebija tego wierzchołka, jest niżej jednak, pojawia się dalej dywergencja, ale jakoś dziwnie, coś mi tu nie pasuje, nie? Że obawiam się, że cały ten, że to się wszystko zamieni jeszcze, że to będzie trójfalowy ruch, wzrost i jeszcze trójfalowy ruch. Może się mylę. Może się mylę i po prostu nie złapię tutaj żadnej jakiejś sensownej okazji, chociaż przyglądam się na przykład teraz tu we wewnętrznych strukturach, czy czegoś nie spróbować, ale jest piątek, zobaczymy, może po weekendzie coś się tu pojawi. Chociaż dzisiaj publikacja danych, więc pojawi się pewnie zmienność, więc ona tutaj trochę rozwiąże, jak będzie się układał rynek na przyszły tydzień. Powiem Wam tak, jeżeli mocno byłbym nastawiony na to, że to jest ta lokalna czwórka, którą Wam pokazywałem <clears throat> i idziemy już po szczyt, no to trzymałbym się tego oznaczenia, tak. I w najgorszym przypadku, jak tutaj zobaczymy wzrost, to jeszcze przyjdzie korekta i po korekcie kontynuacja wzrostów. I tyle. Także jeżeli nie tu, to po pięciofalowym ruchu przyjdzie korekta. Tylko pytanie, jak będzie teraz dynamika tej piątki, czy to będzie jakieś, no mówię, to będzie wszystko dziwnie wyglądać, bo teraz piątka to by wywinduje RSI. No dziwnie. Mam tu pewne obawy, więc jednoznacznie nie jestem w stanie podpowiedzieć bardzo dobrze, co tutaj wygra, który z tych scenariuszy wygra, ale na razie te wszystkie strefy, które wyznaczyłem, wzrostowe i spadkowe, faktycznie zadziałały. No i trzeba poczekać, no chyba trzeba poczekać i niech rynek sobie zrobi coś może sam, może sobie zrobi to beze mnie, albo jednak mam rację i doczekam się okolic 3000. Dobra, to wszystko na dzień dzisiejszy. Ja Wam życzę miłego weekendu, przede wszystkim słonecznego i ciepłego weekendu. Zachęcam do spędzania czasu poza domem, odpocząć od wykresu, od stresu związanego z inwestowaniem, z handlem. I słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.